Bardzo bym prosił, miał taki, może to nie tylko jest mój wniosek, ale też pozostałych Państwa sołtysów, żeby jednym z priorytetów było uchwalenie jakichś świetlicowych do tych świetlic, żeby one tak nie świeciły pustkami, żeby jakieś życie na tych wsiach tętniło. No, może też Rada pomoże jakiś złoty środek znaleźć, no żeby od nowego roku już od stycznia te świetlice działały.
Odnośnie nowego budżetu, czy jest w planie ująć ten chodnik na Zapniu, bo to naprawdę się teraz tak jeżdżę często, gęsto i widzę, jak te dzieci chodzą potem po poboczu. Czy to będzie ujęte w tym budżecie?
Chciałbym prosić o przypomnienie, jaki jest termin udzielenia odpowiedzi przez burmistrza na pisemne interpelacje radnych i sołtysów. Od czerwca do dnia dzisiejszego brak jest odpowiedzi pisemnej na złożone interpelacje. Jest problem z dotrzymaniem terminu odpowiedzi, ale również jest problem z realizacją złożonych obietnic publicznie przez pana burmistrza.
Proszę o wyjaśnienie pana burmistrza, dlaczego pan nie zareagował w chwili złożenia, fałszywego złożenia oświadczenia majątkowego za 2012 pani dyrektor SCKiB. Na tę sprawę zwraca uwagę Urząd Skarbowy w swojej analizie. W Biuletynie Informacji Publicznej również podana jest fałszywa informacja dla mieszkańców. Rodzi się pytanie, czy pani dyrektor wstydzi się swoich dochodów, czy pan burmistrz swojej decyzji w tej sprawie. Proszę Państwa, to co powiedziałem na początku, to się przetacza przez społeczeństwo ta informacja już parę razy. Między innymi jesteśmy utożsamiani, czy też oskarżani o to, że to my właśnie decydujemy o wysokości takiego uposażenia. Chciałbym, żeby to było jednoznaczne, bo raz jest tak, raz jest tak, informacje są bardzo różne, żebyśmy mieli informacje z pewnego źródła, jak to faktycznie wygląda.
Mówię odpowiedzialnie. Zostaliśmy oszukani, zlekceważeni. Ja do tej sprawy dziś nie będę wracał, ponieważ prowadzi prokuratura dochodzenie. Nie będziemy się wracać. Ale panie przewodniczący, sprawa jest bardzo poważna. To, co się dzieje w Lubaszu i działo się, nie może dalej istnieć. Mówię odpowiedzialnie, pan słyszał, panie przewodniczący, pan Żurek, jakie stawialiśmy nie warunki, tylko prośbę. Ja dzisiaj, ponieważ panie przewodniczący, część pism do pana być może już trafiło. W sumie ich będzie 56 do pana burmistrza.
Z opracowaniem, z datami, ze wszystkim. Dlatego, że pewne sprawy w Lubaszu muszą być wyjaśnione. To bardzo poważne, są to zarzuty, na pewno będą dość poważne. Ja nie będę już mówił, że nawet nie umiemy w Lubaszu napisać uczciwie protokołu ze zebrania wiejskiego czy z Rady Sołeckiej, przekręcamy. Jest prowadzone to chodzenie, nie będę o tym mówił. Ale panie przewodniczący Komisji Rewizyjnej, panie Żurek, protokół w Lubaszu jest czerwony i żółty. Ja nie przyszedłem, bo nie jestem ze Zalipia, żeby pokazywać kolory. Ale tyle jest zarzutów. Protokół nie odzwierciedla prawdy, co się w Lubaszu dzieje. Dlatego, że ten protokół powinna zobaczyć prokuratura. Jest prawda jeszcze jedna, że nie podoba mi się tu jeden podpis. To nie jest podpis tej osoby. To jest kolejne pytanie do Was. Ludzie się interesują, dlaczego strefa gospodarcza jest na skrzynce, za jaką to jest kwotę kupiona, ponieważ można grunty zdobyć taniej. Głośno się mówi, że są to powiązania pewnego radnego. Dzisiaj mógłbym wiele rzeczy powiedzieć o pewnych rzeczach. Jeśli idzie o nas, Patriotycznego Ruchu Odrodzenia Gminy Szczucin, my już, panie przewodniczący, czekamy na odpowiedź od pana na piśmie, od pana burmistrza, dostaniecie takie pismo w ciągu 14 dni. My już się bawić nie będziemy.
I proszę Państwa, kolejne oświadczenie majątkowe pani dyrektor. Myślę, że pan przewodniczący, myślę, że to chyba przez przeoczenie zbyt pejoratywnie nazwał to, co znalazł w dokumencie sporządzonym przez Urząd Skarbowy, bo w żadnym momencie nie ma tam słowa o fałszowaniu. Proszę pana, oświadczenia majątkowego pani dyrektor Samorządowego Centrum Kultury i Bibliotek i sugeruję, żebyśmy takiego słowa nie używali, ono może retorsyjnie uderzyć w autora tych słów. Jak pan zauważył, w piśmie Urzędu Skarbowego dotyczącego usterek lub no, jakichś tam mniejszych lub większych błędów, na 46 złożonych oświadczeń 27 osób jest wykazanych. Tu nie chcę być złośliwym, wykazana jest także osoba pana radnego przewodniczącego Andrzeja Gorzkowicza w innym zakresie niż pani dyrektor, ale jednak. I na końcu jednak stwierdzono wprost, że w związku z wyżej wymienionymi nieprawidłowościami nie podjęto żadnych działań, ponieważ do każdego oświadczenia majątkowego załącza się PIT, czyli coś, co jest dokumentem źródłowym do złożonego oświadczenia. Każdy z nas ma prawo złożenia oświadczenia, wykonania błędów w złożonym oświadczeniu i tak też uznaje te błędy, które pani dyrektor Wykonała.
Ja zadałem panu konkretne pytania, panie przewodniczący, dzisiaj i pan na te pytania nie odpowiedział. Myślę, że celowo działacie w zorganizowanej grupie, żeby oszukiwać ludzi. I to wam udowodnię. Ponieważ pan zmierza do kłamstwa i oszustwa tej rady i tu wszystkim, obecnie mnie przede wszystkim, powiem panu szczerze, pan też coś otrzyma w niedługim czasie.
Ponieważ zostałam wywołana niejako do tego, żeby powiedzieć parę słów. Panie Przewodniczący, ja od co najmniej 10 lat składam oświadczenia majątkowe. Również w roku ubiegłym i 2 lata temu. I w zasadzie moje zarobki się w ciągu tych ostatnich lat nie zmieniły. Więc robienie ze mnie osoby, która jest oszustką, która fałszuje dokumenty, jest po prostu robione po to, żeby mnie pokazać w złym świetle. Ja o tym, że błędnie zapisałam w oświadczeniu majątkowym, dowiedziałam się tutaj na sali. Gdyby zgłoszono mi od razu, że pośród tych iluś tam 20 iluś czy ilu osób jestem również i ja umieszczona, niezwłocznie poprawiłabym to, co błędnie napisałam. I pan wówczas nie musiałby dbać o moje morale.
Dziękuję pani dyrektor za uwagę.
Dziękuję.
Rozumiem, że pani dyrektor to skoryguje i temat będzie zamknięty.
Nie tak dlaczego? Ale no nie będzie zamknięty, bo pan publicznie oskarżył mnie o to, <laughs> co mnie oskarżył, no to nie będzie zamknięty.
Proszę panią, ja publicznie powiedziałem, że Urząd Skarbowy w swojej analizie podkreślił taką sytuację i to wszystko.
Nie, nie, nie tak pan powiedział.
Ja nie przychodzę na żart, tylko ja umurzę, żebyś pan wiedział. Bo jak jestem głodny, to poproszę o chleb. Wie pan o tym?
Wiem, ale wie pan co, pana...
No, jestem ambitnym człowiekiem. Mówię panu odpowiedzialnie. Nie doprowadzajcie do tego, że to... Bo ja jeszcze nie napisałem nigdzie, do CBA czy nigdzie nie napisałem. I mówię odpowiedzialnie, ale nie zmuszajmy do tego, że faktycznie dziś gdzieś napisać.
Panie Kacpru, musimy dojść do konsensusu w jednej sprawie.
No.
Pan musi określić, jaka jest wola.